Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiejszy filmik będą to ulubieńcy. Wiem, że takie filmy z ulubieńcami nie pojawiają się na moim kanale jakoś regularnie. Staram się je nagrywać po prostu wtedy, kiedy, kiedy zbierze mi się parę rzeczy, które uważam są godne pokazania Wam. No i dzisiaj właśnie nadszedł taki dzień. I pierwszą rzeczą, a właściwie dwoma rzeczami, które chcę Wam pokazać, są dwa warzywa. Pierwsze warzywo to jest kalafior i drugie warzywo to jest brukselka. To są warzywa, które w ostatnim czasie po prostu u mnie wygrywają. Często lubię sobie ugotować dużą część takiego kalafiora i na przykład do tego trochę brukselki, wrzucić na parę minut do wrzącej wody i po prostu ugotować przez, gotować przez kilka minutek i wtedy na takie coś kładę sobie jeszcze coś takiego. To jest serek twarogowy z ziołami. Jest chyba jeszcze wersja naturalna z Pilos, z firmy Pilos, czyli z Lidla. Jest to taki fajny serek, tutaj został mi tylko jeden plasterek, więc nie będę Wam tego prezentować. Jest to po prostu serek twarogowy, tyle że w plastrach. Ja go używam tak jak gdyby, nie wiem, jako zamiennik żółtego sera. Kładę sobie na takich jeszcze ciepłych warzywach, wtedy to tak fajnie mi się roztapia i naprawdę bardzo przyjemny z tego wychodzi posiłek. Jeszcze tutaj od razu zaznaczę, że nie jest to serek z jakimś wybitnie idealnym składem. Raczej polecałabym go dla tych osób, które, które nie przywiązują aż tak wielkiej uwagi do składów, ale podsumowując, serek jest naprawdę przepyszny i w połączeniu z warzywami, no po prostu to połączenie wygrywa. Kolejna rzecz, o jakiej chcę Wam tutaj powiedzieć, jest to erytrol. Erytrol, wcześniej muszę Wam powiedzieć, że o czymś takim w ogóle nie słyszałam, nie wiedziałam, że coś takiego istnieje, aż do czasu, kiedy, aż do czasu mojego pobytu w Gdańsku, moich wakacji w Gdańsku, kiedy właśnie w jednym ze sklepów ze zdrową żywnością zobaczyłam coś takiego jak erytrol. Co to w ogóle jest? Erytrol to jest słodzik stołowy, tyle że jest to słodzik naturalny. Em, Tak jak tutaj pisze producent, jest to naturalnie występujący sacharyd, niskokaloryczny cukier, posiada zerowy indeks glikemiczny, dzięki smakowi zbliżonemu do cukru stanowi doskonałą alternatywę dla ksylitolu o znacznie mniejszej kaloryczności. E, czyli jest to po prostu słodzik, jest to słodzik pochodzenia naturalnego. E, tutaj, tak jak piszę, w stu gramach ma około dwudziestu kilokalorii, ma zerowy indeks glikemiczny, tak więc myślę, że coś naprawdę fajnego i coś dużo bardziej przyjemniejszego w smaku niż stevia. E, no jest chyba też troszeczkę droższy niż stevia, e, ale osobiście naprawdę polecam, zastępuję tym, e, tym erytrolem, tym słodzikiem Zastępuje te wszystkie syntetyczne, chemiczne słodziki, których kiedyś używałam. Kolejna rzecz, która jest moim ulubieńcem, to jest kasza jaglana. Myślę, że tutaj nie ma co dużo się rozgadywać. Ja nie przepadam za tymi takimi grubymi kaszami, natomiast jaglaną jak najbardziej lubię. Naprawdę kasza jaglana to jest ulubieniec ostatnio mój ogromny. Kolejna rzecz, jaką chcę Wam pokazać, to jest rzecz, która na pewno nie wszystkim z Wam się spodoba, ale w ostatnim czasie bardzo, bardzo polubiłam smak soi. Tutaj mam taką soję, którą kupiłam sobie w Kauflandzie, jest ona z firmy Sante. Nigdzie tutaj na opakowaniu nie ma informacji, żeby była to soja niemodyfikowana gen- genetycznie. Tak więc myślę, że jest to zwyczna, zwyczajna soja z G M O. Dlatego też staram się no, nieczęsto pozwalać sobie na właśnie takiej domowej roboty pasztet z tej soi, ale zdarza się, że go jem. No ostatecznie też soja nie jest, nie jest, że tak powiem, do końca zdrowym produktem, ale od czasu do czasu pozwalam sobie na robienie właśnie takiego domowego pasztetu z soi. Naprawdę uwielbiam jego smak i w tej chwili muszę Wam powiedzieć szczerze, że mogłabym naprawdę zrezygnować ze wszelkiej maści mięsa i zamienić go na soję, ale nie wiem, czy by mi to na zdrowie wyszło. Kolejna rzecz to jest rzecz, która również nie wszystkim Wam przypadnie do gustu, ale jest to coś przepysznego, coś, co bardzo nieczęsto pojawia się w Biedronce, nigdzie w żadnym innym sklepie tego nie widziałam. Ale teraz u mnie w Biedronce się pojawiło i dzisiaj muszę kupić sobie zapas tego czegoś. To jest serek Tutti zero procent, tutaj akurat mam smak owoce leśne, ale jest również smak naturalny, którego osobiście nie kupuję, no bo to jest po prostu coś takiego jak serek zwykły naturalny, jogurt. I jest jeszcze smak jabłko, chyba cynamon. Jest to najpyszniejszy serek, jaki, jaki kiedykolwiek jadłam z tych takich właśnie odtłuszczonych. No, mówię tutaj, że nie wszystkim z Was on przypadnie do gustu, dlatego że w jego składzie znajdziemy dwa słodziki, aspartam i acesulfam K. To jest jego, myślę, że troszeczkę minus, ale myślę, że od czasu do czasu, on naprawdę nieczęsto w mojej Biedronce się pojawia, tak więc myślę, że od czasu do czasu mogę sobie spokojnie na niego pozwolić. Taki serek, mamy go tutaj jakieś chyba sto czterdzieści gramów i taki serek kosztuje złoty dziewiętnaście, tak więc myślę, że nie jest to jakaś strasznie wygórowana cena. Następna rzecz, o jakiej już chyba nie pierwszy raz mówię na tym kanale, to jest mój absolutny ulubieniec po prostu wszechczasów. Jest to olej rzepakowy z pierwszego tłoczenia, tłoczony na zimno. Jest to olej rzepakowy, który pochodzi z Lidla, ja go kupuję zawsze w Lidlu. Właśnie często, kiedy pokazuję Wam jakieś filmiki z moim jedzeniem i mówię Wam, że coś tam oblałam sobie olejem rzepakowym, coś tam jest oblany olejem rzepakowym. Ja po prostu ten olej rzepakowy dodaję do wszystkiego, co się da. E, oczywiście używam go na zimno, to nie jest olej absolutnie, którego, e, którego powinniśmy używać do smażenia. E, pomidory z tym olejem, to jest naprawdę coś przepysznego. On ma taki lekko, powiedziałabym, nie wiem, orzechowy posmak.
I właśnie w połączeniu z pomidorami to jest coś przepysznego, ale i nie tylko z pomidorami. Ja naprawdę do wszystkiego potrafię ten olej dolewać. I ostatnie dwie rzeczy odnośnie jedzenia to jest połączenie płatków owsianych, to są zwykłe płatki owsiane górskie, nic nadzwyczajnego, i serka wiejskiego. Po prostu ostatnio zwariowałam na punkcie tego połączenia. E, robię sobie tak, że zalewam sobie właśnie płatki owsiane e, wrzątkiem. E, czasami dodaję też do nich trochę cynamonu, przykrywam jakimś talerzykiem albo e, drugą miseczką e, i po prostu czekam, aż te płatki wchłoną wodę. Później e, te, na te płatki daję sobie właśnie serek wiejski. Tutaj ja mam akurat serek wiejski z Biedronki, całe pół kilograma, ale to nieważne, jakikolwiek serek wiejski daję sobie właśnie na tę warstwę płatków. Posypuję to dodatkowo erytrolem, na to jeszcze czasami jakieś jabłuszko albo coś, jakiś inny owoc i po prostu to danie ostatnio u mnie wymiata. To jest taka jak gdyby moja owsianka, taka moja wersja owsianki, trochę bardziej bogatej po prostu w białko. Jeżeli nie mieliście okazji nigdy czegoś takiego próbować, to polecam Wam gorąco, wypróbujcie. Ten serek wiejski ma taki lekko słonawy smak. Jeżeli posypię go właśnie tym moim erytrolem, tym moim słodzidłem, to to wszystko tak fajnie się zgrywa i naprawdę to jest mega, mega coś smacznego. Kolejny mój ulubieniec to jest to, co trzymam sobie teraz przed sobą. To jest po prostu zwykły zaparzacz do herbaty. W moim przypadku akurat w środku jest herbata, więc tutaj nie będę nim jakoś za bardzo huśtać. Teraz, kiedy robi się coraz chłodniej, jakoś nie mam za bardzo ochoty na to, żeby pić czystą wodę. Nie smakuje mi, nie podchodzi mi w ogóle taka czysta woda, ani woda z dodatkiem na przykład cytryny. Jakoś nie wiem, po prostu mi to nie pasuje. Natomiast bardzo lubię sobie popijać herbaty, różnego rodzaju herbaty. I tutaj akurat mam w moim przypadku zaparzoną zieloną herbatę. Parzę sobie taką herbatkę rano i później przez cały dzień sobie ją właśnie popijam. Ewentualnie ją sobie trochę podgrzeję, jeśli wydaje mi się, że jeśli wydaje mi się za zimna, to sobie ją podgrzewam. I myślę, że to jest naprawdę fajne rozwiązanie dla takich osób jak ja, którym właśnie w takim okresie jak teraz, no nie ukrywajmy, robi się coraz chłodniej. Nie podchodzi woda, ani woda z jakimiś tam dodatkami smakowymi. Myślę, że taki zaparzacz, nie wiem ile to mogło kosztować, około dziesięć złotych może. Można sobie spokojnie kupić i właśnie parzyć sobie w takim zaparzaczu herbatkę i popijać. No i to by było na tyle z tych rzeczy, które miałam Wam dzisiaj do pokazania. Jeszcze tutaj jeśli chodzi o gazety, które bym Wam poleciła, to nadal jestem wierna gazecie Women's Health. Jest to jedyna gazeta właśnie taka sportowa, fitnessowa, którą ja kupuję.
Mam wrażenie, że kiedyś ta gazeta ukazywała się co miesiąc, teraz niestety zaczęła się ona ukazywać co dwa miesiące, ale myślę, że jest to, jak na razie nie znalazłam po prostu lepszej gazety w tej tematyce, więc jak najbardziej Women's Health Wam polecam, zwłaszcza że ona wychodzi tylko co dwa miesiące. Myślę, że te osiem dziewięć złotych, czy ile tam ona kosztuje, można sobie spokojnie zagospodarować i poczytać gazetę, bo jest ona naprawdę godna uwagi. Co więcej, muszę się Wam tutaj pochwalić, nie wiem czy pochwalić w sumie, ale Wam powiem. Powiem Wam, że jakiś czas temu wysłałam swoje zgłoszenie do tej gazety, do, opowiedziałam po prostu, opisałam swoją historię odchudzania, tam jest właśnie taka rubryka temu poświęcona. No i odezwała się do mnie niedawno pani z tej gazety. Zaproponowała mi artykuł w tej gazecie, zaproponowała mi również sesję zdjęciową właśnie do tej gazety. Ja się bardzo na początku ucieszyłam z tego powodu, oczywiście bez wahania się zgodziłam na to, ale później wyszło coś takiego, że, że w ramach właśnie tej sesji musiałabym jakimś cudem dostać się sama do Wrocławia. To jest ich warunek, żeby tam się na nią dostać. No, ja mieszkam w Tarnobrzegu, Wrocław jest <laughs> trochę daleko ode mnie i po prostu nie mogłam sobie na to pozwolić. Tak więc bardzo, bardzo żałuję. No, kusiła mnie ta propozycja przez długi czas, no bo to zawsze fajnie właśnie w czymś takim się znaleźć, w takiej gazecie. Później są naprawdę fajne wspomnienia. Może kiedyś bym tam dzieciom pokazywała, o zobaczcie, mamusia była w gazecie, była taka i siaka i owaka. No ale niestety nie wyszło, tak więc bardzo, bardzo żałuję. Może jeszcze kiedyś trafi się taka okazja. Jeśli chodzi o jakieś programy telewizyjne, które mogłabym Wam tutaj polecić, to ostatnio nic nowego się nie pokazało. Myślę, że to jest kwestia też tego, że ja nieczęsto oglądam telewizję. Jeżeli już, to oglądam coś później na komputerze przez internet, na przykład na iPla T V czy na T V N Player. Jakoś tak telewizor nie bardzo mi podchodzi, zwłaszcza że tutaj, tutaj na mieszkaniu telewizor nie jest w moim pokoju, więc nie chcę się komuś pchać do pokoju i po prostu oglądać jakichś tam swoich, wiecie, programów. Ale tak mniej dietetycznie to ostatnio bardzo upodobałam sobie program Hell's Kitchen. Hell's Kitchen to jest program o gotowaniu. W tej edycji programu wystąpiło, bo już jeden, jedna osoba odpadła, ale wystąpi-, wystąpiły dwie osoby, które nagrywają tutaj filmiki na YouTubie. Pierwsza osoba to jest Piotrek z Kocham Gotować. Myślę, że um, większości z Was znana osoba. Piotrek nadal w tym programie jest. A druga osoba, która tam wystąpiła, która również nagrywa filmiki, której możecie jeszcze nie kojarzyć, to jest pani Renata z kanału Kuchnia Renaty. Chyba się nie pomyliłam, jeśli się pomyliłam, to przepraszam, ale chyba tak się nazywa kanał Kuchnia Renaty.
E, naprawdę bardzo, bardzo sympatyczna, tak na pierwszy rzut oka, bo oczywiście nie znam pani Renaty na żywo, ale <laughs> jeśli mogę osądzić przez monitor, przez ekran, to wydaje się bardzo sympatyczna osoba. I ostatnia rzecz to jest rzecz, z której na pewno będziecie się śmiali. Jest to program telewizyjny, możecie mnie tutaj wyśmiewać, ale to jest mój ostatni po prostu mega, mega ulubieniec. Ten program po prostu doprowadza mnie do takiego, do takich napadów śmiechu. Nie jest to naprawdę nic inteligentnego. Jest to program, który leci na T V N-ie, chyba z tego co dobrze kojarzę. Jest to program Kto poślubi mojego syna. Chodzi tam o to, że jest kilku chyba czworo, e, czterech, przepraszam, nie czworo, czterech chłopaków, którzy szukają sobie żony. E, chłopcy są razem ze swoimi mamami i właśnie razem z tymi mamami e, mają kilka tam, kilkanaście kandydatek i spośród nich mają sobie wybrać żonę. Program jest naprawdę tak głupi, <laughs> że nie wiem, że aż śmieszny i ja po prostu czekam z niecierpliwością na kolejne odcinki. Jeżeli potrzebujecie od czasu do czasu takiego odmóżdżacza właśnie w, w postaci jakiegoś programu telewizyjnego, to polecam Wam właśnie ten program sobie obejrzeć. Dobra, to by było na tyle. Nie mam już chyba nic, co byłoby godnego uwagi, godnego polecenia Wam. E, wymieniłam Wam tutaj chyba wszystko, co ostatnio sobie polubiłam. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Dajcie mi koniecznie znać, co Wy polubiliście sobie ostatnimi czasy. Może coś tutaj właśnie z tych rzeczy, których pokazywałam. Albo może któryś program, o którym powiedziałam. Wy również lubicie. E, także czekam jak zwykle na Wasze komentarze, na Wasze odpowiedzi. Trzymajcie się ciepło. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!